You're so money you don't even know it.
I'm counting your money, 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 money.
You're so money.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Paweł Salamucha. Jest to kolejna audycja z cyklu PolskiWallStreet, ale dziś wyjątkowo autoerotycznie. Czyli podczas tej audycji odpowiem na pytanie, które pojawiło się pod poprzednią i dotyczyło mojej osoby. Kim jest Paweł Salamucha? Myślę, że dobrym momentem, od którego warto zacząć tą historię, jest no, oczywiście kwestia mojej kariery, a więc zawsze, kiedy ktoś mnie o to pyta, zaczynam od momentu, kiedy w piątej klasie w technikum podczas lekcji religii nasz nauczyciel powiedział do nas, byśmy modlili się o to, by na naszej drodze życiowej spotykać mądrych ludzi. Drugim elementem, który był dla mnie bardzo charakterystyczny, to był fakt, że nienawidziłem administracji. Nienawidziłem papierków, nie widziałem, nienawidziłem procedur. To mnie po prostu rozbrajało i zdecydowałem się, że aby tego uniknąć, zapiszę się do wojska. Tak, wtedy moim celem było dostanie się do brygad desantowo-szturmowych we Wrocławiu. Była to szkoła podoficerska, elitarna. Dodam tylko, że tylko i wyłącznie na całą Polskę trzydzieści miejsc. Oczywiście przeszedłem kwestie psychologiczne, pojawiłem się na egzaminach, tam była sprawnościówka i tak dalej. Wszystko to udało się zaliczyć, aczkolwiek do tej grupy trzydziestu osób nie udało mi się dostać. Tak też wróciłem na tarczy. I tu kolejna rzecz. Kiedy człowiek planuje, to Bóg się śmieje. Zgadnijcie, gdzie trafiłem. Trafiłem do administracji. Wtedy sobie, wtedy to były jeszcze czasy, kiedy służba wojskowa była obowiązkowa, ale ja nie chciałem iść tak do pierwszej lepszej jednostki, dlatego też zawarłem pakt sam ze sobą, że dobra, skoro nie, chce, nie chcieliście mnie wziąć po dobroci, teraz już mnie nie weźmiecie. A więc zapisałem się na studia i od razu poszedłem do pracy. I zostałem umieszczony w Ostrołęckim Forum Gospodarczym, czyli w największym w regionie stowarzyszeniu przedsiębiorców. Pamiętacie moją modlitwę o spotykanie mądrych ludzi na swojej drodze? Byłem w elicie przedsiębiorczości z naszego miasta. Oczywiście byłem tam gońcem, czyli osobą, która przynieś, podaj, zrób herbatę, ale również byłem protokolantem podczas różnych spotkań. Brałem udział, miałem okazję brać udział w konferencjach, często organizowałem je i w ten sposób nabierałem doświadczenia. Miałem fantastyczne wzorce i już wtedy wiedziałem, że nie chcę iść tą ścieżką moich rodziców, którzy są fantastyczni, ale realizowali ścieżkę tą, tego pracownika etatowego.
Jak najbardziej nic nie mam do tego. Chciałem być przedsiębiorcą. Trafiłem wtedy na książki Kiyosakiego, Bogaty i biedny ojciec, te różne historie. Zainspirowałem się, chciałem kupić pierwszą nieruchomość. Oczywiście wtedy nie miałem, w wieku dwudziestu jeden lat nie miałem świadomości, ponieważ wierzyłem w te książki, a więc nie miałem świadomości, że stać mnie było jedynie co najwyżej na budę dla psa, ale już na miejsce postawienia tej budy już zdecydowanie nie, a więc nieruchomości od-, odpadały. Nie miałem też pomysłu na siebie, tak? Nie wiedziałem, jaką firmę chcę założyć, nie wiedziałem, jaką będę realizował usługę, za którą ktoś inny mógłby mi zapłacić, to czyli moje otoczenie, a więc szukałem, myślałem, kombinowałem i w pewnym momencie zdecydowałem się, że wejdę w świat inwestycji. Tam wydawało mi się to bardzo proste. Tanio kupić, drogo sprzedać, najlepiej szybko i nagle, nie przewiduj, realizuj. To były hasła, które wmówione mi miały zafunkcjonować na rynku. Oczywiście masakra. W międzyczasie również pracowałem na etacie, mieszkałem u rodziców, a więc miałem te sprzyjające środowisko do rozwoju, bo nawet jeśli popełniałem błędy i traciłem na nich pieniądze, to ten podstawowy, czyli dach nad głową, jedzonko miałem zapewnione z tytułu tego, że mieszkałem z rodzicami. To dało mi to polanę rozpędu. I tak mijały długie miesiące. Ja walczyłem na tym rynku, czytałem, kombinowałem, różne szkolenia realizowałem, czasami droższe, czasami tańsze, często bezpłatne, czytając masę, masę, masę książek na potęgę i stawałem się coraz bardziej elokwentny. Miałem takie cechy, które podobały się ludziom, u których pracowałem, cały czas będąc zatrudnionym na pół etatu w Stowarzyszeniu Przedsiębiorców. W pewnym momencie znowu na mojej drodze Bóg postawił mądrych ludzi, którzy mogą mi podpowiedzieć, co w ich ocenie warto zrobić. I tak założyłem w wieku dwudziestu czterech lat swoją pierwszą działalność gospodarczą. Pamiętajcie, ja wtedy byłem jeszcze w tym kwadrancie pracownika, a więc pomysły miałem stricte pracownicze, czyli aby zatrudnić jedno, dwie osoby i jakoś tam sobie żyć. To był dwa tysiące dziewiąty rok, a więc ten, można powiedzieć, dołek kryzysu. Wtedy ta moja działalność wystartowała i o dziwo po sześciu miesiącach zatrudniałem ponad czterdzieści osób, a opiekę roztoczyliśmy w tej działalności nad ponad dwustu pięćdziesięcioma pacjentami. Była to pielęgniarska opieka domowa i to zaczęło naprawdę fajnie funkcjonować, ale w tle zawsze był sentyment do giełdy papierów wartościowych. Miejsca, w którym zaczęła się moja historia, ta odpowiedzialna i świadoma kariera. I tak ta działalność sobie funkcjonowała i zresztą funkcjonuje do dzisiaj, a mi zaczęły wychodzić moje inwestycje na giełdzie papierów wartościowych. Oczywiście z sentymentu do Stowarzyszenia Przedsiębiorców tam sukcesywnie awansowałem z funkcji pracownika administracyjnego, potem do dyrektora. W pewnym momencie, jak już zarejestrowałem działalność, mogłem wejść do zarządu.
I ten sentyment do prac społecznych mi został i organizując pewne różne konferencje, ciekawe pogadanki na temat inwestycji, przedsiębiorczości, jeden z moich znajomych, trener rozwoju osobistego, powiedział mi: Paweł, no z taką wiedzą nie możesz się marnować. Oczywiście ja byłem też bardzo mocno zagorzałym realistą, który mówi, że słuchaj, z całym szacunkiem, dzięki wielkie, tutaj w tym małym miasteczku mogę coś powiedzieć, ale ja nie chcę ludzi szkolić. Ja nie chcę się w to angażować, ponieważ jestem inwestorem. Ja siedzę na saporcie. Jak ja widzę was, jak wy na tej scenie skaczecie, tańczycie i opowiadacie, to nie jest świat dla mnie. No i znowu, jak człowiek planuje, to Bóg się śmieje. Ja oczywiście, będąc przedsiębiorcą, zorganizowałem mu fajne kontakty, które chciały szkolić tych ludzi i mieli się zegrać ze sobą. Niestety jakoś im to nie wychodziło. Zawsze, kiedy ten mój kontakt miał się pojawić, się nie pojawiał, ja musiałem jakby wtedy zawsze zajmować jego pozycję i w pewnym momencie tak powolutku wystąpiłem na jednej, drugiej, trzeciej uczelni. Wrzucony został z tego wystąpienia filmik do internetu i tak pierwsze, drugie, trzecie zapytanie, zaczęły te zapytania coraz częściej się pojawiać, no i siłą rzeczy, chcąc pomagać, zacząłem szkolić i w ten sposób pojawił się drugi element biznesowy, przybudówka do mojej pierwotnej działalności, czyli ten element szkoleniowy. Dlaczego jednak, mimo iż w biznesie to wszystko ładnie wychodzi, zostałem przy giełdzie? Ponieważ wychodzę z założenia, że giełda to miejsce, gdzie pracują nasze pieniądze, a nie my. I wiedza tam zdobyta bardzo dobrze przydaje mi się w różnych czynnościach życiowych. To nie musi być tylko inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych, gdzie kupuję takie albo inne akcje, ale czasami przy podejmowaniu prostych decyzji biznesowych w życiu codziennym. Choćby zakup prostego telefonu. Wyobraźcie sobie prostą sytuację. Mój znajomy dostał ofertę z jednej z sieci komórkowych na najnowszego iPhone'a, konkretne usługi telekomunikacyjne. Cena finalnie cztery i pół tysiąca złotych. Po dwudziestu czterech miesiącach rozłożona na raty, tak, bo wiadomo, wszystko wliczone w abonament. Ten sam telefon i ta sama oferta, tylko telefon kupiony bezpośrednio w sklepie, a oferta nie tak jak tutaj naliczana jako sto pięćdziesiąt złotych, tylko trzydzieści, daje nam finalnie po dwóch latach kwotę o osiem stów niższą. Zwróćcie uwagę, że na nasze życie składają się małe szczegóły, nasze malutkie decyzje i suma tych decyzji pozwala nam albo iść do góry, czyli na koniec roku okazuje się, że dzięki małym, ale dobrze podjętym decyzjom zaoszczędziliśmy kwotę X, bądź też jej nie zaoszczędziliśmy. Ta wiedza giełdowa nie przekłada się tylko na to, żeby zarabiać pieniądze poprzez zakup akcji. Tak, to jest klucz, ale również świadomość procentów powoduje, że ta wiedza również służy mi w dniu codziennym. Ale tak jak wspomniałem, te szkolenia też z racji tego, że mam czas ograniczony, nie dla wszystkich tego czasu wystarczy. I tu znowu pojawiła się ta myśl, myśl przedsiębiorczości. W jaki sposób moje szkolenie może stać się tańsze i bardziej dostępne dla większej grupy osób? Poprzez kilka dobrych miesięcy udało mi się wykreować, stworzyć szkolenie giełdowe kropka p l. I powiem szczerze, że miałem się wstrzymać z oficjalną premierą tego szkolenia, ale w zasadzie przy okazji tego, tej audycji myślę, że warto o nim coś powiedzieć. Jest to moje indywidualne szkolenie, które zostało podczas pracy z konkretnym uczniem, a w zasadzie z grupą uczniów, bo u jednych jedne lekcje nagrywałem, u innych drugie lekcje. Zostało to nagrane, obrendowane, powycinane te indywidualne wstawki i zdecydowanie za mniejsze pieniądze udostępnione dla osób, które są na początku swojej drogi inwestycyjnej, chcą się czegoś doedukować, chcą się czegoś dowiedzieć, chcą inaczej albo zobaczyć, w jaki sposób ja patrzę na giełdę z mojej perspektywy. Jest to biblioteka wiedzy. Moje szkolenie w wersji online za dwadzieścia pięć procent jej wartości. I myślę, że to jest dobra puenta na, na wyjście tego, do czego doszedłem w tym momencie, tak? Mam różne doświadczenia, ponieważ w Stowarzyszeniu Ostrołęckiego Forum Gospodarczego no, miałem kontakt z różnymi ludźmi, zarówno przedsiębiorcami już tej wysokiej półki, jak również rozpoczynającymi swoją ścieżkę. Ale zawsze elementem kluczowym dla mnie jest ten tak zwany geszeft, czyli dobrze sporządzony biznes, czyli taki, w którym jednej i drugiej stronie to się opłaca. I to jest chyba puenta tej historii mojej. Jak to dalej się rozwinie, czy dalej będę uczył, czy dalej będę coś rozwijał, nie wiem. Nie mam takiego planu, że wiecie, że do wieku czterdziestu lat chcę osiągnąć to czy coś innego, a potem stać się rentierem. Tak marzyłem sobie, do, że w wieku dwudziestu pięciu lat, tak? W wieku dwudziestu jeden, rozpocząłem w wieku dwudziestu pięciu lat, miałem być rentierem. Ale pamiętajcie, kiedy człowiek planuje, to Bóg się śmieje. Oczywiście moje działania są celowe, zmierzają w jakimś kierunku, ale nie są to plany stricte wyliczone co do złotówki. Mam swój zestaw jakby umiejętności, zestaw cech, oczywiście sumienie i myślę, że to jest ta, ten kompas, którym chcę kierować się przez życie. Troszeczkę e, pojechałem, ale mam nadzieję, że Was nie znudziłem. Oczywiście, jeśli macie do, pytania dotyczące mojej kariery, chętnie na nie odpowiem. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Była to krótka historia Pawła Salamuchy, jego kariery.
Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii. Była to kolejna audycja z cyklu PolskiWallStreet, tym razem nie dotycząca akcji, a w zasadzie ścieżki kariery. Żegna się z Wami Paweł Salamucha. Pozdrawiam.
He's so money, baby. <laughs> Ferroni. Out.
Maybe that was money. Tell me that wasn't money. Money, money, money.